Dobra, teraz najżmudniejsza część. Wybieranie gotowych już, jak ja to nazywam, stylówek, żeby mieć coś na każdy dzień. No i w zapasie też kilka gór i kilka dołów. Mam nadzieję, że zmieszczę się do tego plecaka, ale cóż. Dobra, jedziemy i mam nadzieję, że zaraz pokażę Wam, jak to wszystko wygląda. Dobra, słuchajcie, poszło lepiej niż się spodziewałam. Jeśli chodzi o ubrania, ja już jestem gotowa. Dwie pary krótkich spodenek, kilka gór. Tutaj mam sukienki. No i tutaj stroje kąpielowe, z tym był największy problem i chyba tego mam najwięcej. Ale lecimy w takie miejsce, że mam nadzieję, że poza przemieszczaniem się będę funkcjonować tylko i wyłącznie w stroju kąpielowym. Do tego dojdzie jeszcze kapelusz, kosmetyczki i prawdopodobnie to wszystko. Aha, no i jeszcze jakieś buty i piżama, także mam nadzieję, że się zmieszczę do plecaka. Jedziemy z pakowaniem. Dobra, słuchajcie, tutaj mam jeszcze właśnie te stroje kąpielowe, bieliznę i piżamę. Reszta jest już tutaj. Tutaj mam 3 pary letnich butów. Zamykamy plecak. Kosmetyki weźmie mój chłopak standardowo, bo są cięższe. I tyle. Słuchajcie, jak już tak zawzięcie się pakuję tutaj na wizji, stwierdziłam, że opowiem Wam o moim podejściu do kosmetyków na wyjeździe. Zacznę może od kolorówki, bo tutaj sprawa jest bardzo prosta. Więc ja przestałam samą siebie oszukiwać, że w ogóle tych kosmetyków będę używać. Zazwyczaj sięgam po nie w dniu wyjazdu w dane miejsce, żeby, wiecie, ogarnąć trochę brwi i w dniu wylotu, żeby przypominać chociaż trochę samą siebie. W trakcie wyjazdu w ciepłe miejsce zazwyczaj totalnie, zupełnie rezygnuję z kolorówki, ale na pewno wezmę ze sobą właśnie wspomniany wcześniej żel do brwi, no i jednak wiecie, ten taki mój podkład mineralny, ponieważ jakby mi coś tam wyskoczyło, no lepiej przed jakąś kolacją się <laughs> zakamuflować czy coś w tym stylu, więc temat kolorówki jest dla mnie prosty. Natomiast jeśli chodzi o kosmetyki pielęgnacyjne, Nauczyłam się tego, żeby, jeśli oczywiście mogę, brać pełnowymiarowe produkty pod prysznic, czyli na przykład żel pod prysznic, a także filtry. Tutaj akurat mam resztkę filtru z Bielendy i to jest 30. Ja go sobie przeleję, ponieważ tutaj mam jeszcze w takim opakowaniu z pompką. Przeleję go sobie, ale mam też kupioną pełnowymiarową 50, więc te produkty biorę ze sobą, żeby wiecie, się smarować, bo no, na filtrach nie można oszczędzać. I tak samo tutaj mam łagodzący balsam po opalaniu. Na pewno zużyjemy całe te produkty. Natomiast jeśli chodzi o kosmetyki takie jak odżywki do włosów, ja milion lat temu kupiłam sobie właśnie w Rossmannie takie małe opakowanie, taką miniaturkę Aussie i tutaj po prostu, bo to opakowanie jest takie fajne na klik, przelewam sobie jakąkolwiek mam odżywkę aktualnie w domu i to za mną jeździ. To też się mieści do bagażu podręcznego, także z tym nie ma problemu. I tutaj właśnie mam takie opakowania z pompką, które pokazywałam Wam wcześniej. Tutaj na pewno powędruje jeszcze mój żel do mycia twarzy, ponieważ zupełnie nie ma sensu brać ze sobą pełnego opakowania, żeby tylko niepotrzebnie zajmowało miejsce i żeby jeszcze wystarczająco dużo ważyło. Także to są moje... No i ta perfumetka, o której Wam mówiłam, nie wytrzymałam, popryskałam się nią dzisiaj. Szału nie ma, ale nieważne. Koniecznie też Carmex z SPF-em, bo tak naprawdę smarujemy całą twarz, a często o ustach zapominamy i to może się skończyć różnie. Mała pasta do zębów, to u mnie też jest must have, żeby nie brać całej tuby, bo to tak jak w przypadku żelu do twarzy niepotrzebnie zajmuje miejsce. I co? Mały krem do rąk i te żele antybakteryjne, zwłaszcza teraz, kiedy panuje wirus i tak dalej. To jest super sprawa i czekajcie, jeszcze coś Wam pokażę, bo mi się przypomniało. I tu widać mnie, widać. I tutaj mam w zanadrzu przygotowane, ja chyba też Wam już pokazywałam na którymś z filmików, takie chusteczki jednorazowe z Lidla i wiecie co, one mi się bardzo podobają i super się sprawdzają, z tego względu, że to jest małe opakowanie, tu jest 15 sztuk chusteczek i wiecie, to zajmuje mało miejsca, to nie wysycha, to można nawet włożyć do torebki czy do plecaka i używać tego, dlatego mam 4 paczki. Mam nadzieję, że się przyda. Wiecie, jeśli chodzi o balsamy do ciała, o olejki, ja też to ze sobą biorę, tutaj po prostu pokazuję Wam takie moje sprawdzone sposoby, także kolorówka absolutnie, na filtrach, żelach pod prysznic nie oszczędzam miejsca, zawsze to biorę ze sobą. I co? Żele do mycia twarzy, szampony, wszystko przelewam do mniejszych pojemności, bo nie ma sensu. Czasami zresztą w hotelach są też te rzeczy, więc od biedy takim szamponem też można umyć włosy.
To tyle. Lecę dalej się pakować, bo wiecie, ja teraz jestem w takim ferworze i chyba w końcu do mnie zaczyna docierać, że gdzieś lecimy. Słuchajcie, za mną widzicie plecak. Tutaj jeszcze rozrzuconych kilka rzeczy, ale stwierdziłam, że opowiem Wam tak na szybko o takich moich sprawdzonych sposobach na dłuższą podróż. Czy to samolotem, czy to pociągiem, czy autobusem. Nieważne, ale mam swoje takie sposoby, triki, dodatki, gadżety, które zdecydowanie ułatwiają i uprzyjemniają mi podróż. Tutaj mam kartkę, będę na nią zerkać, żeby niczego nie pominąć. Zacznę od tego, że no tutaj będzie o podróży samolotem, chociaż nie, tu będzie do każdej podróży. Zawsze mam ze sobą jedzenie. Czy to na pokładzie, czy w trakcie, w warsie i tak dalej, można kupić jakieś jedzenie. Nie zawsze jestem przekonana co do jego jakości, dlatego zawsze mam ze sobą jakieś przekąski. Tutaj wcześniej pokazywałam Wam te batony z Lidla i tutaj właśnie teraz na nie postawiłam, ale zazwyczaj jeżeli to jest krótsza podróż, krótszy lot lub pociąg do Trójmiasta, zawsze mam ze sobą swoje płatki owsiane, ciastka owsiane, a tutaj właśnie te batony. To jest pierwsza sprawa, zerkam dalej i właśnie tutaj przechodzę od razu płynnie do podróży samolotem. Zawsze mam ze sobą szalik. Tutaj to jest właśnie fajne, bo tutaj mam taki płócienny szalik, który może mi robić też za pareo. Natomiast w samolocie wiadomo, zawsze jest zimno, szczególnie w trakcie długiej podróży. Zawsze mi się to sprawdza. A propos kolejnych gadżetów, tutaj taka trochę lambadziarska, ale nie wiem, gdzie podziałam inne. Opaska na oczy, ona jest taka milutka i naprawdę czasami fajnie się odgrodzić. To oczywiście wszystko zabrałam w bagażu podręcznym, to jest to. Kolejna sprawa, ja noszę soczewki kontaktowe, natomiast zawsze mam przy sobie w bagażu podręcznym, wiecie, ten taki soczewnik i płyn do soczewek i okulary. Soczewki ściągam, wiadomo, powietrze jest bardzo suche w trakcie podróży, więc no nie chcę męczyć oczu. Kolejna sprawa, która sprawdza mi się dokładnie to, ten rogal, ja go tak nazywam, sprawdza mi się, słuchajcie, mam go no 6 na pewno, mam go 6 lat, on jest taki twardy, tutaj nie widać. Bardzo mi się podoba to, że tutaj ta poszewka jest zdejmowana i można ją uprać, bo wiecie, no umówmy się, po wielu godzinach podróży czy po dniach podróży to nie zawsze jest świeże, ale tutaj można sobie założyć na kark, oprzeć się o kogoś, o okno, czy nawet po prostu w ten sposób. Super sprawa, uwielbiam. Teraz jest tego bardzo dużo, są też takie dmuchane. Nie wiem, jak to się sprawdza, bo tak jak mówię, to ma tutaj taką piankę, która się poddaje do pewnego momentu. Uwielbiam, uwielbiam i to jeździ ze mną praktycznie zawsze, także dobra. I w kwestii pielęgnacyjnej, patrzę, co ja tu jeszcze... W kwestii pielęgnacyjnej mam 3 rzeczy.
Tak jest. Tak jak mówię, suche powietrze, przede wszystkim krem do rąk, bo mi po prostu strasznie szybko pierzchną dłonie i balsam do ust. Zazwyczaj przezroczysty, bezbarwny, żeby można się było nim szybko wypaćkać i żeby nie siedzieć jak jakiś pajac. I odświeżanie, chusteczki nawilżone zawsze mam ze sobą, praktycznie na co dzień też noszę w każdej torebce, więc uwielbiam. I co, ostatnia sprawa? Ostatnia sprawa, zawsze zabieram ze sobą na pokład książkę, notes, malutki notesik i słuchawki. Kiedyś zdarzyło mi się, że siedziało obok mnie dziecko przez całą drogę i śpiewało Panie pilocie, dziura w samolocie. Trwało to jakieś 4 godziny. Od tamtej pory mam nauczkę, żeby zawsze zabierać ze sobą słuchawki, po prostu. Nie wiadomo, co się stanie. Książka też wiadomo. I tutaj polecam, mimo tego, że jestem dozgonną fanką papierowych książek, u mnie na takie wyjazdy fajnie sprawdza się Kindle, kundelek, zajmuje mało miejsca, można czytać nawet kiedy jest ciemno i przede wszystkim naprawdę rzadko go ładuję. To jest super sprawa. I co jeszcze powiedziałam? Aha, i notesik. Mały notesik po to, że jak wpadną mi jakieś super pomysły, w telefonie nie zawsze mam ochotę notować, a czasami po prostu coś zapisanego, to wiecie, to jest takie bardziej pewne, więc to są moje sprawdzone sposoby. I jeszcze jeden, pamiętać, że lecimy, jedziemy, płyniemy wypoczywać. Nie dać się ludziom, którzy czasami próbują nam ten humor zepsuć. I co? I to tyle. No i trzeba wyluzować. Także trzymajcie za mnie kciuki. Nie chcę jeszcze mówić, dokąd lecimy. Na pewno jak już dolecimy, to zapraszam na moją relację na Instagramie. Co prawda nie wiem, jak tam będzie do końca z internetem, ponieważ wszelkie informacje, które udało mi się znaleźć, są dość sprzeczne, ale mam nadzieję, że będzie dobrze. I co? Jestem ciekawa, czy domyślacie się, jakie to jest miejsce. Na pewno nie jest to Europa, jest to dalszy lot, ale nie jest to też Tajlandia i Bali, podpowiem w ten sposób. I co? Jestem bardzo ciekawa, czy się domyślacie. Piszcie w komentarzach swoje typy, jestem ciekawa, czy ktoś odgadnie. A ten, kto wie, zakaz komentowania pod tym filmikiem. Także co? Życzcie mi udanych wakacji i mam nadzieję, widzimy się, jak wrócę. Pa!